Edzia była przyjaciółką Dagmary Kaźmierskiej, gdy kręciły Królowe Życia. Teraz panie nie mają ze sobą kontaktu, ale coraz bardziej zjadliwe komentarze Edzi doczekały się reakcji Dagmary. Celebrytka nie mogła dłużej milczeć. Dagmara Kaźmierska doszła do ćwierćfinału Tańca z Gwiazdami. Nie może tego przeżyć jej była przyjaciółka z czasów show Królowe Życia, Edzia, która atakuje Dagmarę coraz ostrzej. Jak zareagowała Kaźmierska? Dagmara Kaźmierska tęskni za Edzią, niegdyś były przyjaciółkami. Dagmara zaczęła zauważać zmianę, gdy uległa wypadkowi i nie zauważyła, aby przyjaciółka odwiedzała ją czy proponowała pomoc, choć sama na Kaźmierską mogła liczyć. Było tak, jak w domu byłam tu kaleką, no to nawet nie przyszła, nie zapytała się, czy coś mi pomóc, czy nie. Przymykałam na to oko, miałam to gdzieś, wyznała podczas domówki u Dowborów, konflikt jednak narastał. Dagmara dostawała od fanów wiadomości, w których podsyłali jej złośliwe komentarze Edzi. A było ich coraz więcej, Edzia zaczęła troszkę nieładnie się tam o mnie wypowiadać, bo ludzie mi to wysyłali. Edzia nagle się zaczęła dystansować ode mnie. Tak jakby zaczęła myśleć o solowej karierze. Tak mi się wydaje. Podpięła wagonik od lokomotywy, przekazała, tuż przed bieżącą edycją Tańca z Gwiazdami w wywiadzie dla naszego portalu Dagmara Kaźmierska wyznała, że tęskni za byłą przyjaciółką. To jednak niczego nie zmieniło w relacji obu pań. A może nawet pogorszyło sytuację, bo Edzia zaczęła pod kolejnymi filmikami z programu zamieszczać coraz ostrzejsze komentarze, wymierzone w dawną kompankę. Dagmara Kaźmierska reaguje na komentarze Edzi. Ostatnie komentarze Edzi, wymierzone wprost w Dagmarę, były dość agresywne. Szok. Dagmara, puknij się w głowę i odejdź z honorem. Twoimi umiejętnościami krzywdzisz ludzi, jak zawsze.
Dagmara Kaźmierska w rozmowie ze Światem Gwiazd podkreśliła, że przykro jej się czyta takie komentarze. No, to jest smutne. Smutne jest, że ktoś tak smutno żyje i pastwi się nad drugim i żyje życiem drugiego, bo ja oczywiście tęskniłam za Edzią, wyrażałam chęć, że no brakuje mi jej i tak dalej, ale ja nie żyję jej życiem. Celebrytka wyznała, że ona cieszyłaby się z sukcesów Edzi i była przyjaciółka mogłaby zawsze liczyć na jej wsparcie. Mogłaby liczyć na moje wsparcie. Zawsze, no ja bym była pierwsza, co bym Edzie udostępniała. Bym wspierała, że w końcu się coś jej samej udało, zapewniała Dagmara. I choć Kaźmierska wyznała, że jest jej przykro, że tak bardzo zawiodła się na osobie, której najwyraźniej nie znała i brała za kogoś innego, to poczuła ulgę, że sytuacja się wyjaśniła. Jak się mówi, śmieci się same wynoszą z naszego życia i teraz czuję radość i teraz czuję naprawdę ulgę i dziękuję tam opatrzności, że to tak wyszło, że nie ma jej w moim życiu.